Z naszym stoiskiem jeździmy po całej Polsce. Tym razem padło na Dębicę. Zgłaszamy zgromadzenie, rozstawiamy materiały. W pobliżu stoi ośmiu policjantów. Obok przychodzi burmistrz, patrzy na tęczowe flagi i mówi policjantom, że nie wydał na to zgody. Ci podchodzą do nas i mówią, że zgromadzenie jest nielegalne i musimy się rozejść. Co miałyśmy zrobić? Poszłyśmy. Miesiąc później dostaję tysiąc złotych kary, choć zrobiłam wszystko zgodnie z prawem. Sąd to potwierdza. Nie chcę być karana przez władze, którym nie podoba się to, co robię i to, kim jestem. To nie jest moja historia, ale moja sprawa.